Honorowi patroni to Xinzun, Ktos27, Jan Wolski i Maćkowski. Chciałbym dzisiaj poruszyć kwestię, jak sama nazwa mówi, kontrowersyjnych polskich memów. Ominę tutaj jednak papieża, Testovirona i Smoleńsk, bo na ich temat mówi się w internecie setki razy, aż do dziś już jest to wystarczająco przemielone. Oczywiście, na pewno będzie tu czegoś brakowało, więc po obejrzeniu zapraszam do sekcji komentarzy, byście dopisali własne propozycje takich memów. Obecnie polskim memem numer 1 jest znany wszystkim nosacz sundajski. Małpa oprawiona polskimi stereotypowymi tekstami wymyka się konwencji martwego mema, siedząc w mainstreamie od wielu lat, jednak przed nosaczem mieliśmy pana Andrzeja. Twarz mężczyzny w średnim wieku idealnie odwzorowywała stereotypowy wygląd Polaka Janusza, a całość była wpisana w popularny wówczas format wyciętego obrazka na barwnym tle, w tym przypadku była to rzecz jasna flaga Polski. Jednak w odróżnieniu od anonimowej małpy, memiczny pan Andrzej był świadomy bycia bohaterem internetowych żartów i niezbyt mu się to podobało. Janusz Ławrynowicz, bo tak nazywa się w rzeczywistości, był wówczas dzielnicowym w Pasłęku i to ze strony lokalnej komendy pochodzi oryginalne zdjęcie, a pierwszy raz zetknął się ze swoją twarzą na memie, gdy pokazał mu go kolega z pracy. Obrazek podpisany był tekstem „Dom buduje złodziej jebna” i zszokował on aspiranta, który nie znając kultury memów myślał, że jest to bezpośrednio o nim, a przecież ani nie był złodziejem, ani nie budował żadnego domu. Złożono donos do prokuratury za zniesławienie, ale dochodzenia odmówiono ze względu na brak interesu społecznego. Nastolatek, który pierwszy raz stawił tego mema, przyznał, że znalazł to zdjęcie na amerykańskim internecie i nie miał na celu obrazić bezpośrednio pana Janusza, a jego twarz traktował anonimowo jako zdjęcie stereotypowego Polaka w średnim wieku. Mimo że początkowo te memy po prostu mu się nie podobały, tak gdy nabrały one popularności, stając się jednym z wówczas najbardziej znanych w Polsce memów, życie pana Janusza zmieniło się na gorsze. Z dotychczas szanowanego lokalnie dzielnicowego stał się miejscowym pośmiewiskiem ze strony społeczności. Wołano na niego nie Janusz, ale Andrzej od imienia postaci z memu, zaczepiano na wspólne zdjęcie lub autograf i śmiano się z niego podczas interwencji. Spadek zaufania społecznego zaowocował tym, że pan Ławrynowicz musiał udać się do psychologa i psychiatry na terapię, miał znaleźć się także w stanie przedzawałowym i według opisu dotąd stronił od pracy za biurkiem, a teraz zaczął się nią ubiegać, aby nie pokazywać się publicznie. Co ciekawe, zapytany o to, czy domyśla się, kto rozpromował te memy, Janusz powiedział, że mogła to być kiedyś bliska jego rodzinie osoba, która zainicjowała obrazki w ramach zemsty, czego dowodem miało być to, że niektóre memy bezpośrednio nawiązywały do sytuacji z jego osobistego życia. Jednak po serii artykułów i reportaży na temat losów Janusza Ławrynowicza, popularność memów z jego twarzą znacznie zmalała, ustępując miejsca nosaczowi. W styczniu 2012 media obiegła informacja o zaginięciu Madzi, półrocznego dziecka porwanego w Sosnowcu. Cała Polska poszukiwała niemowlaka, a w sprawę wplątał się także Krzysztof Rutkowski, którego działalność zaowocowała nowym rozdziałem historii o małej Madzi. Pierwotnie ogłosił w mediach, że może pójść z porywaczem na układ. Dziecko zostanie zwrócone, a on będzie bezkarny. Jednak 2 lutego na jaw wyszło, że Madzia zginęła z rąk matki w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Dziecko, według słów Katarzyny Waśniewskiej, miało wypaść z jej rąk, ponieważ, i to pewnie znacie już z memów, kocyk był za śliski.
Porwanie miało zostać przez nią zmyślone, bo doznała szoku i nie wiedziała, jak się zachować w dramatycznej sytuacji. Już wtedy sprawa stała się memiczna, bo mało kto wierzył w taką wersję, co po kilku miesiącach potwierdzili śledczy, podając celowe uduszenie dziewczynki jako przyczynę jej zgonu. Katarzyna Waśniewska błyskawicznie z roli pokrzywdzonej matki stała się oprawczynią i to kompletnie bezmyślną, gdyż brylowała wówczas w jednej z najbardziej kontrowersyjnych sesji zdjęciowych, gdy to pojawiła się na łamach Super Expressu w stroju kąpielowym. Z kolejnymi dniami odkrywano kolejne informacje o kondycji psychicznej matki Madzi, burzliwej relacji z jej ówczesnym mężem, przed którym uciekła, gdy miała poddać się badaniu wariografem, a potem pracowała w klubie Go-Go i uciekła z kochankami na Podlasie, gdzie ukrywała się przed wymiarem sprawiedliwości. Dość ciekawy styl życia jak na osobę, która jest na świeczniku milionów Polaków oraz machiny prokuratorskiej. Tak oto wybuchła fala kontrowersyjnych memów śmiejących się z całej sytuacji, najczęściej zawierając dowcipy związane ze śliskim kocykiem jako przenośnia na głupią, nierealistyczną wymówkę oraz żarty słowne związane z progiem, o który miała uderzyć dziewczynka. Część osób, głównie w starszym wieku, obrażała się z powodu takich memów, bo ich zdaniem nie wypadało śmiać się z takiej tragedii. Filip Chajzer to postać kontrowersyjna sama w sobie za sprawą licznych afer, które przykrywał potem jakąś akcją dobroczynną, aby wybielić się w oczach narodu, co zresztą nazywa się hajzerowaniem. Jednak w 2017 roku piłeczka została odbita i to on padł ofiarą kontrowersyjnego mema z Beatą Szydło i podpisem Filip Chajzer czekający, aż syn zejdzie na obiad. Jeśli chodzi o Beatę Szydło, to z jakiegoś powodu wtedy uznawano, że jest ona niezwykle podobna do celebryty, więc podpisywano jej zdjęcia właśnie jako Filipa Chajzera, ale to nie z tego powodu wybuchła kontrowersja, a z tekstu dołączonego do zdjęcia. Otóż syn Filipa Chajzera zmarł 2 lata wcześniej w wypadku samochodowym. Filipa tak mocno to zdenerwowało, że w bardzo ostrych słowach cisnął autora mema na swoim Facebooku, a kilka godzin później udostępnił jego prywatny profil z danymi osobowymi oraz zdjęciami. Jednak jak się okazało, był to niepewny trop, gdyż według fanpage'a Satyra Polityczna, czyli tego, na którym Chajzer znalazł mema, po pierwsze mężczyzna z profilu udostępnionego przez Filipa nie miał nic wspólnego z fanpage'em, po drugie nie jest to ich autorski mem, a przeklejony obrazek z innej strony, po trzecie od dawna wisiał on także na pudelku, czyli śmieciowej stronie o ploteczkach, do której z jakiegoś powodu Chajzer się nie spiął, a po czwarte intencją fanpage'a było nie ciśnięcie beki ze śmierci syna, a nawiązanie do podobieństwa wizerunku Beaty Szydło. Ogółem Filipowi włączył się tak mocny tryb działania, że dla wielu osób stało się to przesadą i zaczęli podejrzewać go o nawoływanie do linczu, na co Chajzer nazwał ich dziećmi niekochanymi przez rodziców, gnojami pochowanymi w piwnicach, a jego zachowanie nie linczem, a naturalnym gniewem człowieka i rodzica. To nie była pierwsza akcja, w której syn Zygmunta udostępnił dane osobowe, jak to on określał, hejterów, co raz zresztą zakończyło się pobiciem osoby z udostępnionego profilu. Niska sympatia internautów do Chajzera spowodowała, że o ile normalnie pewnie opowiedziano by się za straumatyzowany śmiercią dziecka rodzicem, tak tutaj większość broniła fanpage'a i jechała po Chajzerze za hipokryzję, że jak on wyśmiewa, to jest spoko i co najwyżej wysmaruje się jakieś przeprosiny i zrzutkę, a gdy wyśmiewa się jego, to tak już nie wolno.
Paradokumenty w okresie, gdy były w Polsce nowością, stały się niezwykle popularne i memiczne ze względu na kiczowatą grę aktorską, idiotyczną fabułę i mniej lub bardziej intencjonalnie absurdalne sceny. Najpopularniejszym memem z paradokumentów obok Dariusza w wannie był mięsny jeż, czyli talerz wędlin ułożony w formie jeża przez otyłą dziewczynę głównego bohatera. Zabawna scenka zyskała eksplozję popularności dzięki piosence Klejnutów o mięsnym jeżu, która, warto to podkreślić, nie zawierała żadnych obraźliwych słów w kierunku serialowego Henia i była mu wręcz przyjazna. Nikomu ten mem nie przeszkadzał aż do 2020 roku, gdy na jaw wyszła informacja, że bohater Mięsnego Jeża odebrał sobie życie. Nie miało to jednak miejsca w 2020, a już w 2014, tylko po prostu informacja wypłynęła z wieloletnim opóźnieniem, więc śmierć miała miejsce 2 lata po emisji odcinka. I tutaj dochodzimy do kontrowersji, ponieważ według wielu portali powodem odebrania sobie życia miała być głęboka depresja spowodowana wyśmiewaniem go w internecie oraz w realnym życiu, a także problem z udźwignięciem ciężaru sławy. Chociaż to wcale nie jest takie oczywiste, bo te wszystkie doniesienia nie mają oficjalnego stanowiska rodziny zmarłego, więc cała kontrowersja wywołana przez tego mema może być sprawką zwykłej legendy miejskiej. No bo tak, Henio i Beatka mieli swoje 5 minut, udzielali wywiadu, w którym mówili, że ludzie owszem zaczepiają ich na ulicy, ale w pozytywnym sensie, a potem o Piotrze Wańko zrobiło się cicho. Istnieje więc duża szansa, że wcale to nie mięsny jeż był powodem śmierci, ale wiadomo, że taki tytuł lepiej się klika, więc szmatławce kopiowały info z niepewnego źródła. Jeśli jednak jest inaczej i masz dowody, że tak jest, to proszę o sprostowanie w komentarzu.
Grażyna Żarko, katolicki głos w internecie.
Oprócz Mięsnego Jeża 2012 należał także do Grażyny Żarko. Była to postać odwzorowująca stereotypową moherową babcię z Radia Maryja, która była nauczycielką polskiego i jej styl przypominać może panią Frau z Władców Much. Amatorskie filmiki nagrane z przesadnie bliskim ujęciem twarzy szybko stały się internetowym wiralem, a zdjęcia Grażyny były celem obraźliwych memów. No bo w końcu zasłużona była krytyka starej baby poniżającej swoich uczniów, plującej jadem na cały świat i fanatycznie religijnej, prawda? Internauci ochoczo tworzyli kolejne przeróbki z Grażyną Żarko, nagrywali swoje filmiki, w których opisywali, co z nią by zrobili, gdyby spotkali ją na ulicy i wydawałoby się, że dzisiaj będziemy ją wspominali jako kontrowersyjną kobietę wysuwającą na YouTubie swoje dziwne poglądy. Styl wypowiedzi i filmów przypominał mi trochę produkcję Elżbiety Gaz, starszej kobiety promującej specyficzny ruch religijny nazywany potocznie sektą z Opola, która wraz ze swoimi towarzyszami stała się bardzo popularnym memem tak mniej więcej w 2010, głównie za sprawą wielkiego miksu YouTube'a. Jednak obie kobiety różniło to, że o ile Elżbieta Gaz bierze swoje poglądy na serio, tak Grażyna Żarko była aktorką na potrzeby prowokacyjnego projektu internetowego.
Projekt ten upadł po zaledwie 2 miesiącach, ponieważ owszem, autorzy spodziewali się hejtu w komentarzach i fali memów, o czym uprzedzono Annę Lisak, bo tak się ona w rzeczywistości nazywa, ale nie mieli oni pojęcia, że skala ataków na Grażynę Żarko przybierze aż tak intensywny wymiar. Twórcy wypuścili dokument pokazujący przebieg ich projektu oraz reakcję, jakie on spowodował, zmieniając oblicze Grażyny Żarko i wpędzając w wyrzuty sumienia tysiące nienawidzących jej osób. Osoby odpowiedzialne za projekt miały już wcześniej doświadczenie z takimi przedsięwzięciami, bo to właśnie oni odpowiedzialni byli za kreację Barbary Kwarc, rówieśniczki Grażyny będącej jej kompletnym przeciwieństwem jako ta wyluzowana babcia, która nie daje sobie w kaszę dmuchać. Zresztą Baśka i Grażyna nagrały o sobie odcinki, gdzie nie szczędzą sobie słów, więc te uniwersa się ze sobą łączyły. Obecnie pewnie szybko byśmy się połapali, że to trolling, ale w 2012 ludzie brali zdecydowanie bardziej na serio wszelkie internetowe treści. Zaraz po wypuszczeniu dokumentów w sprawę wplątał się Krzysztof Gonciarz, organizując zbiórkę na wakacje dla Grażyny Żarko i po zebraniu kwoty wstawiono na jej kanał film z podziękowaniami, kończąc tym samym jego działalność. O dalszych losach Anny Lisak niewiele wiadomo poza faktem, że spotkało ją nieszczęście z powodu amputacji obu nóg przez rozwój stopy cukrzycowej. W celu pomocy aktorce stworzono zrzutkę i nie tylko udało się zebrać pełną kwotę, ale także znacznie ją przebić. Afera zbożowa to najbardziej znana afera memiczna z wykopu, co już chyba może sugerować, że nie będzie to standardowa sprawa czarnego humoru. Warto najpierw wiedzieć, że na tym specyficznym portalu administracja nie jest zbyt lubiana, gdyż zdaniem użytkowników wprowadza cenzurę wypowiedzi, jest stronnicza w zależności od poglądów autora, ma o sobie wysokie mniemanie i psuje portal głupimi decyzjami. Jedną z najbardziej nielubianych administratorek jest Elfik32 i gdy wykopowicze odkryli jej nagą sesję zdjęciową na polu zboża, to zaczęli udostępniać na portalu jej zdjęcia. Taka sława wyraźnie nie podobała się administratorce, więc każdy post zawierający zdjęcia Elfika lub linkujący do jej starych kontrowersyjnych komentarzy był usuwany, a jego autor karany banem. Spowodowało to efekt Streisand, zjawiska nawiązującego do amerykańskiej celebrytki, która za misję postawiła sobie wykasowanie z internetu lotniczego zdjęcia jej posiadłości, na co internauci reagowali wzmożonym udostępnianiem tej fotografii. Tak było i w tym przypadku, gdyby sprawę zignorowano, to najpewniej by szybko ucichła, a tak próby uciszenia użytkowników przyniosły aferę zbożową. Żeby zrozumieć jej działanie, należy poznać mechanizmy wykopu. Tak jak w przypadku stron typu Quake czy demotywatory, gdzie najbardziej plusowane obrazki trafiają na stronę główną, tak tutaj ten sam system przeniesiono na publikację linków do informacji, które użytkownicy zechcą wykopać. Trollowanie wykopu zaowocowało całą główną stroną zalaną wszystkimi informacjami nawiązującymi do zboża. Wszędzie były ceny skupu, poradniki rolnicze i wszystko, co tylko było w jakikolwiek sposób związane z tą rośliną. I tak oto od ponad 10 lat zboże istnieje w wykopowym folklorze jako mem prowokujący adminów, który powraca przy kolejnych dramach związanych z działaniami administracji.
Ostatnio Robert Lewandowski nie przeżywa w internecie swojego najlepszego czasu. Jeszcze kilka lat temu, jak pojawiały się z nim jakieś memy, to raczej pozytywne, a obecnie memiczność Lewego opiera się głównie na jego żonie, która według memów ma go zdradzać z hiszpańskimi tancerzami. My jednak nie o tym, a o serii memów z Igą Świątek, w których jest ona przedstawiana jako największa antagonistka Lewego, ponieważ ta, jak to określają memy, gówniara z paletką z racji na jej duże sukcesy połączone ze spadkiem formy Roberta, wypycha go z roli najlepszego polskiego sportowca. I teraz pytanie za 100 punktów. Co kontrowersyjnego jest w tym memie? Może dla was nic, ale dla prawników Lewego bardzo dużo, bo wysłali do administratora Kwejka pismo z żądaniem sprostowania błędnej informacji. Otóż Robert Lewandowski w rzeczywistości nie został wyrzucony z roli twarzy napojów Oshee na rzecz Igi Świątek, a jego kontrakt terminowo dobiegł końca i dopiero po jego upływie pojawia się na nim nasza tenisistka. Tak, w 2023 na Kwejku będącym cieniem swojej popularności sprzed 10 lat, który znany jest ze wstawiania memów, których raczej nikt nie traktuje jako stuprocentowo wiarygodne źródło informacji. Kwejk wystosował wówczas swoje przeprosiny, jednak co ciekawe obecnie pod linkiem do nich prowadzącym brakuje obrazka z tekstem oświadczenia i nie jest to błąd przeglądarki, bo inne obrazki działają normalnie. Takimi działaniami Robercik odniósł efekt odwrotny od zamierzonego, bo powiedzmy sobie szczerze, kto w ogóle pamiętałby następnego dnia o jakimś losowym memie z Igą Świątek na Kwejku, a tak całe środowisko kibiców, dziennikarzy oraz randomów nie mających nawet pojęcia o zmianie twarzy Oshee zaczęło cisnąć bekę z urazy majestatu Lewandowskiego. Warto zwrócić uwagę, że pierwotna informacja wyszła ze strony wirtualnych mediów, czyli portalu ogólnie uważanego za wiarygodne źródło informacji i tam także prawnik się zwrócił z żądaniem sprostowania, czego portal dokonał. I o ile to jeszcze można jakoś zrozumieć, bo źle dla marketingowego wizerunku może wyglądać wiadomość o wypowiedzeniu współpracy na branżowym portalu, tak śmieszne jest sprostowanie obrazka ze strony kojarzonej z memami dla gimbusów, którego nie wstawi nawet admin, a jakiś losowy użytkownik wyplusowany na główną przez społeczność Kwejka. Jak już przy tym jesteśmy, to zahaczmy o braci Golec, żeby nie robić osobnego tematu do bardzo podobnej sprawy. Z nimi też kiedyś była spora afera, gdy ich dział prywatny straszył sądem za przeróbkę piosenki Ściernisko z darciem mordy. Piotr Swend to aktor znany głównie z występów w telenoweli Klan i co istotne dla kwestii memów, jest on osobą z zespołem Downa, odgrywając jednocześnie właśnie osobę z tą przypadłością. I tak, ja wiem, że oficjalna narracja jest taka, że to wielka szansa dla osób z niepełnosprawnościami, że jest to pokazanie, że ludzie z Downem też mogą pełnić równorzędne role w społeczeństwie, a Klan ukazując specyfikę takich osób pełni tym samym rolę edukacyjną, zwiększając świadomość społeczną. Tylko że o ile taką narrację mogły przyjmować starsze wiekiem osoby, tak dla dzieciaków i nastolatków postać Maćka z Klanu była obiektem ciśnięcia beki z jego nieporadności, specyficznych zachowań i stylu wysławiania się. Ogółem w latach 2000 panowała wśród dzieciaków powszechna moda na wyzywanie się od downów. Nie wiem, czy nadal tak jest, jak ktoś ma młodsze rodzeństwo albo własne dzieci, to może dać znać w komentarzu. Dodatkowo może i twórcy mieli szlachetne intencje, ale jednocześnie rozpisywali Maćkowi tak głupie sceny, że trudno się było przy nich nie śmiać, a niektóre z nich były wręcz upokarzające. Z tego powodu Piotr Swend stał się bardzo popularnym memem, do którego załączono żarty związane z zespołem Downa, a kompilacje najgłupszych scen z jego udziałem biły rekordy popularności. Zdecydowanie memem numer jeden, jeśli chodzi o Maćka z Klanu, była scena, w której upił się w wannie jednym piwem, co potem ochoczo wykorzystywano do przeróbek reklam Biedronki z Iwoną.
Co się stało?
Piwo w Biedronce potaniało. Piwo jasne, mocne Bartek. Przy zakupie jednej puszki dostaniesz drugą gratis. Piwo nie zawiera żadnych składników odżywczych, ale za to jest mocne. Rekomendowane przez Maćka z klanu. Najlepiej spożyć w wannie przed 20.
A przede wszystkim do stworzenia słynnego remiksu pod tytułem Co się stało.
Co się stało? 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 Co się stało?
Jak Swend przyznawał w wywiadach, zdarzało mu się, że ludzie na ulicy śmiali się z niego lub go wyzywali, a weźmy pod uwagę, że mając zespół Downa mógł być nie do końca świadomy, o co właściwie chodzi i dlaczego jego rola w serialu jest tak źle postrzegana. Mimo że Swend wiedział, że w klanie jest aktorem, to i tak świat filmowy mieszał mu się z rzeczywistym, czego najlepszym przykładem były wieści zza kulis, że serialowy Maciek faktycznie myślał, że Rysiek ma umrzeć i potrzebne były konsultacje z psychologiem oraz spotkanie z odtwórcą roli Ryśka, czyli z Piotrem Cyrwusem, by chłopak uwierzył, że zmarł tylko Rysiek, a nie aktor go odgrywający. Przewinęły się też informacje, że miał robić jakieś awantury, gdy jego serialowa dziewczyna Martynka, także mająca zespół Downa, wdała się w romans z inną osobą. Najbardziej w tej kwestii uderza film dokumentalny pod tytułem Podwójne życie Piotra S., w którym pokazano sporo takich przykładów mieszania się dwóch rzeczywistości u niego, co przysparza zarówno Swendowi, jak i jego otoczeniu wielu problemów i podniosło komentarze o tym, czy aby na pewno dobrym pomysłem jest jego przygoda z klanem. Z tych powodów memy z Maćkiem można uznać za kontrowersyjne, bo nie jest to śmianie się z głupiej roli Downa stworzonej na potrzebę serialu, bo za Maćkiem stoi osoba realnie cierpiąca na tę przypadłość i wszelkie akty ciśnięcia z niego beki może brać do siebie bardzo personalnie. Michał Karmowski to jeden z najbardziej popularnych kulturystów w polskim internecie za sprawą memów związanych z kaszą jaglaną, o której nieustannie wspomina w swoich postach, dorabiając się tym samym pseudonimu Jaglak. O ile nie ma on żadnych problemów z tymi memami i nawet czasami sam je udostępnia, twierdząc, że taki rodzaj popularności bardzo mu się podoba, tak na fanpage'u pod tytułem Jaglak często pojawiały się memy przekraczające granice dobrego smaku. Niejednokrotnie Karmowski był na nich zwyczajnie obrażany wraz ze swoją rodziną, przede wszystkim córką Amelką, która była częścią memicznego uniwersum Jaglaka, gdyż często o niej wspominał w swoich vlogach. Jak to mówią w Kiepskich, pałka się przegła, gdy na wspomnianej stronie pojawił się mem używający zdjęcia przedstawiającego pornografię dziecięcą, podpisując fotografię jako Amelkę zabawiającą się z ojcem, bo dziewczynka krzywdzona na zdjęciu miała być podobna. Dla Jaglaka była to zdecydowanie przesada, bo nie dość, że nazwano go publicznie to jeszcze wplątano w tę sprawę jego własną córkę, narażając ją na szykany ze strony znajomych. Karmowski jednak nie zareagował jak typowy łysy kark, waląc nastolatka na łeb, nie pozwał go także na wielkie pieniądze, by się dorobić na tej sprawie. Zamiast tego na jego kanale pojawił się filmik z Maxem, bo tak nazywa się autor fanpage'a. W krótkim filmiku Jaglak krytykuje zachowanie chłopaka, opowiada o procesie poszukiwania autora memów i ogłasza, że za karę nastolatek będzie musiał odrabiać prace społeczne w hospicjum oraz pomagać w warsztacie ojca.
Według Karmowskiego odszkodowanie nie byłoby żadną karą, bo koszta ponieśliby rodzice, którzy nie mieli świadomości, co ich syn robi w sieci. Trzeba przyznać, że Maxowi wystawionemu na publiczny wstyd wyjątkowo się upiekło mimo wszystko, bo gdyby sprawa wjechała do sądu, to chłopakowi nie tylko oberwałoby się za zniesławienie, ale także za posiadanie nielegalnych treści, bo skoro wstawił tego mema, to najpierw musiał odnaleźć takie zdjęcia, a następnie pobrać je na komputer, wchodząc tym samym w rolę posiadacza dziecięcej. A gdyby jaglak był zwykłym dresem z siłowni, to Maksymilian z dużą szansą mógłby do końca życia jeść obiady przez słomkę. Lipinki Łużyckie, Łączna 43. Tutaj jak się wjeżdża koło poczty, objazd tutaj. Któż nie zna tego adresu z małej lubuskiej wsi, w której wiele lat temu staruszka wykonała słynny telefon na policję w sprawie płonącej styrty. Kilkanaście lat temu hitem YouTube'a były śmieszne rozmowy telefoniczne i choć zazwyczaj były to fejki oskryptowane po obu stronach słuchawki, tak w tym przypadku była to autentyczna rozmowa udostępniona najprawdopodobniej przez policjanta odbierającego telefon i chociaż rozmowa zabawna, tak rodzinie Jadwigi Hymel, jak i jej samej, taka sława nie przypadła do gustu. W obszernym artykule na stronie Gazety Lubuskiej możemy poznać genezę płonącej styrty. Otóż 85-letnia pani Jadwiga zajmowała się rolnictwem przez całe życie i płonący stos siana był dla niej dużą stratą, a powodem zapłonu był lokalny piroman, który już nieraz zasłynął w okolicy Lipinek z podpalania różnych rzeczy. Zabawne dialogi w rozmowie spowodowane były problemami ze słuchem ciężko chorej staruszki, która oprócz tego z powodu szoku wywołanego pożarem dostała leki uspokajające, co podbiło efekt jej nieskładnych wypowiedzi. Rodzinie nie podobał się fakt, że do nagrania często załączano zdjęcia babuszek z petem w ustach i butelką wody, sugerujące, że tak wygląda Jadwiga Hymel, a na Łączną 43 zaczęły masowo przychodzić pocztówki z treścią nawiązującą do płonącej styrty. Początkowo babuszka nie zdawała sobie sprawy ze swojej sławy, ale gdy dowiedziała się o wydarzeniu, to było jej bardzo przykro i czuła się ośmieszona. Dochodziło nawet do tego, że w środku nocy pod dom podjeżdżał wóz strażacki na sygnale, bo ludzie dla beki zgłaszali fałszywe podpalenie. Rodzina, szukając sprawiedliwości, udała się na policję, żądając wyjaśnień i wyciągnięcia konsekwencji od osoby, która udostępniła nagranie, na co policja stwierdziła, to nie my, ktoś to nam wykradł. W takim razie, co to za policja, z której można sobie wyciągnąć nagrania rozmów z numeru alarmowego, gdzie podawane są dane osobowe i adres? Pierwsze zgłoszenie na prokuraturę zostało umorzone, ale pani Jadwiga nie dała za wygraną, zgłaszając sprawę po raz drugi, tym razem kończąc ją na sali sądowej z wyrokiem nakazującym przeprosiny ze strony komendanta na łamach lokalnych gazet, a po apelacji dołożono także karę 60 tysięcy złotych odszkodowania oraz nakaz usunięcia nagrania z sieci. Ta ostatnia kara jest akurat w przypadku memów wyłącznie iluzją, bo wiadomo, że zapis rozmowy nadal można bez problemu znaleźć za sprawą setek reuploadów. Konkretnego policjanta, który odpowiadał za wyciek nagrania, nigdy jednak nie ustalono. Historia ma jednak także swoją pozytywną konsekwencję. OSP w Lipinkach Łużyckich zyskało sławę jako bohaterzy gaszący styrtę i gdy strażacy prosili Ministerstwo Obrony Narodowej o przydział wojskowej kuchni polowej, to z biura ministerstwa wykonano telefon z pytaniem, czy to ci od nagrania ze styrtą i nie dość, że otrzymali kuchnię polową, to dorzucono im jeszcze gratis beczki na wodę. Natomiast gdy w 2020 zepsuł się wóz strażacki, który 11 lat wcześniej jechał gasić słynną styrtę, udostępniono w internecie zbiórkę na jego naprawę.
Tomasz Mackiewicz to polski himalaista zmarły w 2018 podczas wyprawy na górę Nanga Parbat. Jego śmierć stała się obiektem czarnego humoru i licznych memów nawiązujących do zamarzania, które niezbyt podobały się jego bliskim. Największym zasięgiem odznaczył się mem wstawiony przez Piotra Kozerskiego, którego możecie znać jako Kozę, dawnego współprowadzącego kanału Pyta.pl, który charakteryzował się ofensywnym stylem rozmowy i niewybrednymi żartami. Wstawił on zdjęcie Mackiewicza oprawionego logiem Hortexu, firmy znanej z produkcji mrożonych warzyw, z podpisem Mrożonka himalajska. Dodatkowo w opisie zaznaczył, żeby nie było, niedobrze, że zdechł, ale na własne życzenie, więc można. Na zarzut odpowiedział, że o Tomeczku nikt nie słyszał, gdy wyprawy mu się udawały i dopiero gdy zmarł, to wszyscy nad nim płaczą, przez co z byłego heroinisty stał się bohaterem narodowym, a jego mem miał być prowokacyjną reakcją wobec ludzi komentujących pod filmami z wypadków samochodowych, że dobrze tak kierowcy za jego głupotę. Koza wskazywał także, że jakoś memy ze Smoleńska i inne tego typu nikogo nie ruszają, więc w czym jego mem jest gorszy od reszty czarnego humoru. Twierdził także, że mem nie jest jego autorstwa i on go tylko udostępnił. Mem jednak został skasowany z powodu roszczeń od firmy Hortex, niezadowolonej z takiego wykorzystywania ich logotypu. Ale post na fanpage'u Hortexa tylko sprowokował fanów czarnego humoru do zalewania sekcji komentarzy innymi memami na temat śmierci Mackiewicza. I w ten sposób dotarliśmy do końca podsumowania kontrowersyjnych polskich memów. Rzecz jasna nie są to wszystkie takie przypadki, więc sekcja komentarzy czeka na wasze dodatki. Zachęcam do subskrybowania kanału i jego wspierania, by uzyskać wcześniejszy dostęp do nowych filmów, a ja się żegnam i życzę wam wszystkiego dobrego.